Witam na kanale Wymyśl i Zrób. Dzisiaj zrobimy sobie mały pojedynek. Sprawdzimy, czy sprzęty za kilka tysięcy będą dużo lepsze od padów za dwadzieścia pięć złotych łącznie. Na czym będzie polegał pojedynek? Będzie polegał na tym, że do zrobienia jest renowacja tej ławki. Jest to ławka z Merbau. Na nią był nałożony olej tarasowy z Osmo. No i zobaczcie, co tu się wydarzyło. Pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał. Kliknij subskrybuj i naciśnij dzwoneczek. Olej zszedł z deski, no i porobiły się takie brzydkie przebarwienia. W tych miejscach, gdzie nie ma oleju, zrobiła się szara decha. Tam, gdzie został, są jakieś takie plamy. Ogólnie brzydko to wygląda, no i trzeba to odmalować. Wiadomo, że jeżeli mamy dobre sprzęty, to jesteśmy w stanie coś zrobić szybciej, łatwiej, ale czy lepiej? To wszystko już zależy od nas, w jaki sposób wykonamy daną pracę. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie tak, podzielimy ławkę na pół i zobaczycie, ile czasu zajmie szlifowanie ręczne, ile czasu zajmie szlifowanie szlifierką. No wiadomo, że szlifierką zrobię to szybciej, ale później ocenimy też jakość tego szlifowania i w moim odczuciu wydaje mi się, że wcale nie będzie takiej wielkiej różnicy. W trakcie pracy będziemy też mówić o różnicach, jakie są między jednym a drugim rozwiązaniem. Czyli tak, do tej deski szlifujemy roteksem. Tutaj jest szerokość deski dziesięć centymetrów, z tego co się orientuję. Mógłbym teoretycznie użyć tej większej, ale użyjemy tego małego, bo on, no tutaj też powiedzmy tą, tą przestrzeń tutaj między deskami też dobrze dojdzie. Pierwsza różnica, jaka jest między tymi e, urządzeniami, tak? No, może ktoś nie wie, to powiem. E, to, że dużo szybciej zrobimy tą robotę, to wiadomo. Ale przy Festoolach też się troszeczkę więcej płaci za te narzędzia, bo one pracują tak jakby bezpyłowo. I zobaczycie, że podczas szlifowania tego pyłu naprawdę będzie bardzo, ale to bardzo mało. Ja będę to szlifował sto dwudziestką. Przeszlifujemy to sto dwudziestką, może ewentualnie później jeszcze przelecimy sto pięćdziesiątką. Ja używam czegoś takiego jak blok do czyszczenia taśm ściernych. To jest taki, nie wiem co to jest, jakaś taka, takie miękkie, taka guma. No i zobaczcie, on bardzo, ale to bardzo fajnie wyczyści nam zaraz tą powierzchnię. Może nie jak nowa, ale naprawdę czuć, że jeszcze ciągnie. Dobra, puścimy sobie stoper i lecimy.
Minuta trzydzieści na jedną deskę. Dobra, lecimy dalej. I zobaczcie, że było szlifowane. Co jest ważne, że na ręce nie ma dużo tego pyłu po szlifowaniu, czyli ten pył został wciągnięty. To jest raz. No i dwa, że tego pyłu też nie ma tutaj w środku. Ja nie pracuję w jakichś maseczkach, innych pierdołach, no bo tu nie ma tego pyłu. Wiadomo, że coś tam się unosi. Ja akurat szlifuję na tym zgrubnym, czyli takim mocniejszym, agresywnym szlifie. Lecimy dalej. A teraz włączmy sobie na tryb taki mniej agresywny. Dobra, mamy skończone. Zostało to przeszlifowane sto dwudziestką, później jeszcze sto pięćdziesiątką. No i wygląda bardzo ładnie. No zobaczcie, nic nie ma brudu, pyłu. Wiadomo, że jeszcze troszeczkę jest, tak? Ja to oczywiście e, odtłuszczę, wyczyszczę, żeby było idealnie. No ale samo to, że ręka jest czysta. Ile to robiłem? No, szesnaście minut prawie. Z moim gadaniem. Także czas jest bardzo dobry. To jest właśnie to, za co płacimy. Czyli, że jesteśmy w stanie zrobić szybko, dobrze jakąś pracę. No wiadomo, że czas to pieniądz. Zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało, jak zacznę to szlifować ręcznie. Tu możemy się umówić, że tą część robiłem na gotowo yy, szesnaście minut. Zobaczymy, ile zejdzie na tą. Tutaj założymy sobie tego małego pada, bo tu pojadę sobie te boki, a potem górę będę jechał tym. No i oczywiście w przypadku, jeżeli robimy coś ręcznie, no to musimy tak jakby naśladować ruch szlifierki mimośrodowej, czyli jak ktoś oglądał Karate Kid, to wie, o co chodzi. I powolutku lecimy. Zrestartuję zegarek, no i lecimy. Bang. Pierwsza różnica taka, że ten papier bardzo szybko się zapycha, bo nie ma odciągu. Przy pomocy tej kostki też jesteśmy w stanie to wyczyścić. No i teraz zobaczcie. Wydaje mi się, że już jest ok, ale to oczywiście zobaczymy po, po tym, jak sprzątniemy ten pył. Zobaczymy, czy dobrze ten lakier został wyszlifowany. Tak jak widzieliście wcześniej, ręka nie była ubrudzona, jest czysta ręka.
I zobaczcie, ten pył został na powierzchni, czyli musimy to usunąć. Czyli dodatkowa robota. Jest, są trzy minuty. Mamy tak jakby dwa razy dłużej robimy tą pracę. Już widzę, że tego pyłu unosi się dosyć dużo w powietrzu, czyli to wdychamy. Hmm. No ale muszę powiedzieć, że, że chyba jest dobrze wyszlifowane. Sprawdzę sobie jeszcze, czy nie będzie nic więcej schodziło, jak walnę szlifierką. To tak teścik malutki. Nie, muszę przyznać, że chyba, chyba dobrze usunąłem tym, yy, tym padem. Także co, no mamy trzy minuty, półtorej minuty. Już delikatnie bark czuję, ale to może dobrze, bo nie będę musiał dzisiaj iść na siłownię. <laughs> Muszę się przyznać uczciwie, że poległem. Po prostu <laughs> nie chce mi się dalej szlifować ręcznie, bo mnie ręce bolą. Zrobiłem dwie. Pierwszą przeszlifowałem tam chyba w trzy minuty. Teraz już patrzę, jest dziesięć minut, czyli nie wiem, tam sześć minut, czy tam pięć minut szlifowałem drugą. Boję się, że z kolejnymi deskami będzie coraz gorzej. Poza tym może jeszcze swoje zmęczenie bym wytrzymał, ale strasznie, ale to strasznie dużo tutaj jest tego syfu. Zobaczcie. I teraz tak, tutaj widzicie, między, między tymi deskami tu jest pył. Na ziemi jest pył. Tutaj, gdzie szlifowałem roteksem, no to nie ma nic. No jakie wnioski? Wnioski takie, że da się przeszlifować ręcznie, tylko tak jak mówiłem wcześniej, że to wszystko i wyłącznie zależy od nas. No i będziemy to robić dłużej, bardziej się zmęczymy, a jeżeli korzystamy z nowości, znaczy może to nie jest nowość technologiczna, ale jeżeli korzystamy z dobrodziejstw technologii, no to jesteśmy w stanie zrobić coś dużo, dużo szybciej, łatwiej. I teraz jeszcze sobie od razu porównamy, bo jak szlifowałem, to widziałem delikatne różnice. No widać, że po prostu są takie rysy głębsze od tej mojej ręki. Czy to będzie widoczne pod lakierem? Nie wiem. Wydaje mi się, że może tak być, bo lakier nie lubi nierówności i jakiś rys. Przeszlifuję resztę szlifierką. Pokażę Wam jeszcze, czym będę to wykańczał, bo mam dwa fajne produkty. Czyli tak jakby troszeczkę z tego mojego testu nie do końca wyszedł, no ale mam nadzieję, że, no, że zobaczyliście, tak, że da się zrobić, tylko po prostu wymaga to od nas dużo więcej pracy.
Mamy już przeszlifowane. Zróbmy sobie teraz takie małe podsumowanie, jak wygląda to z mojej perspektywy. No, wiedziałem, że szlifierką będzie się dużo lepiej pracowało, szybciej w ogóle, ale chciałem sprawdzić, czy przy pomocy takiego padu też jestem w stanie usunąć ten olej. I tak, jestem w stanie usunąć. Wiadomo, że to wymaga dużo więcej pracy. Jakość tego szlifowania też nie była jakaś taka strasznie słaba. Wiadomo, że to wszystko zależy od, od wprawy, od zastosowania różnej gradacji papierów, żeby to wyglądało lepiej, no ale to oczywiście wydłuża czas tej pracy. I teraz tak, jak miałbym zrobić tylko taką ławeczkę albo jakąś taką drobną pracę, no to raczej bym się nie szarpał na taką drogą maszynę. Wiadomo, że to jest sprzęt do zarabiania pieniędzy, ale jeżeli miałbym na przykład u siebie w domu do zrobienia jakiś temat, który wymagałby naprawdę dużej ilości szlifowania, to rozpatrzyłbym, czy nie opłacałoby mi się kupić taką szlifierkę, zrobić robotę i nawet jakbym już jej później nie potrzebował, to nie wiem, ją sprzedać albo, albo zostawić, tak? Teraz pokażę Wam, to nie będę się teraz ten, jakoś tam wdawał w szczegóły, jak dalej robić proces renowacji, bo mam jeszcze do zrobienia taki duży stół, także tam bardziej się skupimy na chemii, ale będę stosował lakier zewnętrzny z, ochron- z ochroną U V. Teraz jak już mamy tak przeszlifowane, to musimy odtłuścić tą powierzchnię. Ja używam do odtłuszczania takiego środka od, to akurat jest One Bond, to jest odtłuszczacz ekologiczny, czyli nie musimy się bać, że jeżeli zastosujemy na jakieś drewno, to coś z tym drewnem się stanie, nie wiem, pociemnieje, wybarwi się albo coś. Musimy poczekać, aż to wyschnie. Jest jeszcze taki temat, że między takimi pracami, jak coś namaczamy, czy to wodą robimy, czy tym właśnie odtłuszczaczem, to mogą się podnieść włókna, które tak jakby zostały przylizane podczas szlifowania. I po yy, powiedzmy z, zwilgoceniu tego, te włókna powinny się podnieść. I jest coś takiego jak międzyszlifowanie, czyli to jest papier sto pięćdziesiąt, no to sto pięćdziesiąt zostanie. Przelecimy sobie takie delikatny taki szlif, żeby ta deska była idealnie gładka. Mamy tutaj y, dwa lakiery zewnętrzne. Jeden jest ciemniejszy, drugi jest jaśniejszy. Nie ma czegoś takiego jak bezbarwny, bo bezbarwny y, no po prostu gorzej zatrzymuje, znaczy no gorzej chroni y, przed promieniowaniami U V. Y, A chodzi o to, żeby to drewno na zewnątrz było dobrze zabezpieczone. Mamy przeschnięte. Czy ja czuję tutaj pod rękoma jakieś podniesione włókna? O, delikatnie. Dlatego, tak jak mówiłem wcześniej, przeszlifujemy sobie to sto pięćdziesiątką.
Spróbujemy jeszcze, zobaczymy, czy coś wychodzi. No, przetrzemy. Dobra. Czy będę malować? Będę malować lakierem. Jest to dla mnie nowość, bo wcześniej zawsze korzystałem z jakichś lazur, ewentualnie z, z jakichś olejowosków, z wosków, z olejów, ale lakieru nie używałem, bo, bo jakoś tak nie byłem przekonany do lakierów na zewnątrz, bo kojarzyło mi się to z, po prostu z, z ciężką renowacją w późniejszych latach, ale po tym jak zobaczyłem, jak po roku zachowuje się Osmo na desce, no to uznałem, że jednak chyba pójdę w lakier, bo lakier na pewno dłużej wytrzyma niż olej. Mamy tutaj olej od Rio Verde, a dokładnie od Rennera. I to jest lakier z U V Defenderem, czyli z ochroną przeciwko promieniom słonecznym. Ja tutaj nie będę nakładał żadnej lazury, dlatego zrobimy sobie taką próbę. Tutaj mam dwie deski, jasne w miarę, no bo to jest merbau, każda deska jest inna, no ale te są akurat tak w miarę zbliżone. I na jedną deskę nałożę jasny, na drugi nałożę ciemny, no i zobaczę, jak to będzie wyglądało. Mamy pędzelki, najwyżej później będziemy przelewać. No i zacznijmy od tego ciemnego. Różnicę widać. Nawet nie wiem, czy nie, e, czy nie to, czy, czy nie ma takiego efektu jakby rozjaśnienia, bo z tego, co się orientuję, jak nawet takim bezbarwnym olejem traktowałem to drewno, no to one tak mocno wyciągało ten kolor i miałem wrażenie, że robi się takie ciemniejsze nawet. No, ale właśnie to jest to, co mówiłem, czyli pomimo tego, że teraz tutaj stosuję taki ten niby kolor orzech, czyli ciemniejszy. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało, jak to przeschnie, bo to też w sumie może się zmienić, ale to jakoś strasznie nie zmienia tego koloru. No widać, że jest ciutkę ciemniejsze, ale bez przesady. Jeszcze przy pomocy tych y, lakierów będę robił renowację y, drzwi drewnianych. Y, też będę chciał nakręcić z tego film. Pokażę Wam też, jak zrobić renowację y, okien drewnianych. Na pewno będzie parę okazji, żeby jeszcze przetestować te lakiery. Poczekamy, aż przeschnie i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało na suchym drewnie. Już przeschło. No widać delikatną różnicę, że no tutaj było coś ciemniejszego, tu jaśniejszego. Mi się podoba ten jaśniejszy kolor, dlatego będę robił wszystko tym jasnym lakierem. Będę go nakładał w dwóch warstwach, bo to sprawi, że to drewno będzie lepiej zabezpieczone i miejmy nadzieję, że parę lat wytrzyma. No, wydaje mi się, że dzisiaj Powinienem zdążyć dwie warstwy nałożyć, bo dzisiaj jeszcze chcę zrobić renowację stołu. Także teraz sobie pomaluję jedną warstwę, wezmę się za szlifowanie stołu, no i później się wezmę za drugą warstwę. Pierwsza warstwa wyschła, bierzemy się za drugą. Ok, ławka finalnie prezentuje się tak. Co jest fajne, że skończyłem ją malować, nie wiem, z dwadzieścia minut temu i już jest sucha w dotyku. Masakra. Wiadomo, że teraz lakier musi się jeszcze utwardzić, no ale ten, kto robił zwykłym lakierem, wie, że jak coś schnie w piętnaście minut, to jest naprawdę dobry wynik. Ławka skończona. Co prawda nie tak planowałem, że ten film będzie wyglądał, no ale co? Pokazałem, że przy odrobinie siły, chęci, samozaparcia <laughs> jesteśmy w stanie wykonać pracę, e, taką gąbeczką i wcale nie jest powiedziane, że musimy mieć taką szlifierkę, ale jeżeli mamy możliwość albo jeżeli mamy naprawdę dużo pracy, no to wszystko, co jest elektronarzędziem, będzie lepszym rozwiązaniem jak gąbka i robienie tego przy użyciu własnych mięśni. Mam nadzieję, że film się podobał. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i sprawdźcie kolejne filmy. Na razie.